Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym programie Kulinarne Zagadki. Dzisiaj dla Państwa gotować będzie szef kuchni Oberża Ratusz i Piotr Kasprowski.
Grzegorz Witke.
W związku z tym, że święta już za progiem, chcieliby, chcieliśmy Państwu przygotować, zaproponować przygotowanie żurku staropolskiego z białą kiełbasą i z jajkami przepiórczymi, po to, żeby ten żurek stał się trochę bardziej wykwintny niż zawsze. Do przygotowania tego żurku będzie nam potrzebny zakwas. Ten zakwas możemy sobie przygotować sami w domu trzy cztery dni wcześniej. Potrzebne nam do tego będzie mąka żytnia, czosnek, liście laurowe, ziele angielskie, woda źródlana albo, albo mineralna i chleb na zakwasie. Grzesiu, bardzo proszę, wlej wodę tutaj. Do przygotowania tego zakwasu będzie potrzebny albo szklana miska, będzie potrzebna albo szklana miska, albo gliniany garnek, tak jak tutaj w tej chwili. Wlewamy około pół litra wody, wsypujemy trzy cztery łyżki mąki żytniej. Tak jest. Dodajemy około dziesięciu ziaren ziela angielskiego, cztery pięć liści laurowych, czosnek. Czosnek tylko zgniatamy, też gdzieś około czterech pięciu ząbków, w zależności od tego, jak lubimy, żeby ten żurek bardziej lub mocniej nam pasał, pachniał tym czosnkiem. Mieszamy to wszystko i na wierzch, zamiast zakwasu, którego powinniśmy dodać e, gotowego już, układamy chleb razowy, który ten zakwas ma już w sobie. I tak przygotowany zakwas powinniśmy przykryty czystą lnianą ściereczką trzymać około w ciepłym miejscu około trzech czterech dni. Po tym okresie on będzie gotowy do dalszej obróbki.
Teraz przygotujemy wywar do, do, do naszego żurku. Pierwszą rzeczą, jaką trzeba będzie, to dobra wędzonka. My tutaj mamy wędzony boczek, który kroimy w paski i wrzucamy go do rozgrzanego garnka, po to, żeby go podsmażyć. Tak. Jedną cebulę pokrojoną w miarę drobną kostkę. Myślę, że cebulę możemy wrzucić. Mieszaj, ja pokroję drugą połowę. Boczek nam się podsmażył razem z cebulą. Zalewamy to wodą. Tak. I gotujemy ten wywar tak gdzieś około czterdzieści pięć pięćdziesiąt minut, dodając do tego ziele angielskie i liścia laurowego. Wywar nam już się ugotował, pięknie pachnie. Teraz w tym wywarze sparzymy białą kiełbasę surową. Ta kiełbasa odda nam ten swój smak do wywaru i do żurku. I razem z kiełbasą dorzucamy suszone podgrzybki albo suszone borowiki. Tak, żeby one też w tym wywarze suszone, wcześniej namoczone. Ja <clears throat> teraz wyciągnę z zakwasu, który wcześniej żeśmy sobie przygotowali, chleb i przyprawy. Jak kiełbasa nam się sparzy, tak, kiełbasa nam się parzy, dodajemy majeranek, odrobinę przyprawy w płynie, sól. Grzesiu, posiekaj cztery pięć ząbków czosnku.
Dodaliśmy czosnek. Ja myślę, że powinno się to pogotować jeszcze około chwilę, tak żeby wszystko oddało swoje.
Teraz się kiełbasa sparzy.
Tak, ja już przygotuję talerz, żeby ją wyciągnąć.
Jeszcze myślę dwie minuty.
W międzyczasie do zakwasu dodamy kwaśną śmietanę. Tak około czterech pięciu łyżek. Tyle samo słodkiej śmietany. Dobrze razem wszystko wymieszamy. Ja myślę, że poczekamy jeszcze dwie trzy minuty, żeby ta kiełbasa doszła nam w środku. A w międzyczasie mam dla Państwa kolejny konkurs w naszym programie, a jest to zagadka związana ściśle ze świętami wielkanocnymi. Skąd wziął się zwyczaj Smingusa Dingusa w poniedziałkowy poranek? Na odpowiedzi czekamy na adres, który znajduje się na dole ekranu. Myślę, Grzesiu, że kiełbasa już będzie gotowa.
Myślę, że już wystarczy.
Tak. Wyciągamy. Wlewamy naszą zawiesinę, czyli zakwas i e, śmietankę. Dobrze jest, e, zanim wlewamy do gorącego wywaru e, taką zawiesinę, dodać odrobinę e, soli. Sól spowoduje to, że ta zawiesina nam się nie zważy.
Został nam tylko jeszcze chrzan.
Tak, ale to już dodamy już na końcu, jak będziemy próbować, to dodamy. Dobrze. Tak, teraz chrzan. Gdzieś ja myślę, że trzeba wlać wszystko to. Trzy łyżki, trzy łyżeczki, takie solidne chrzanu.
Tak, i całość gotujemy tak na wolnym ogniu jeszcze około dziesięć minut, tak żeby wszystkie smaki razem się ze sobą połączyły. Ja już mam gotowe jajka, zaraz zaprezentujemy ten żurek w całej swojej okazałości. Ja mam tu jajka przepiórcze, które zostały wcześniej ugotowane. Gotuje się je tak samo jak tradycyjne jajka, tylko że trzy minuty od gotującej wody, no bo one są bardzo małe i dużo szybciej się gotują jak, jak jajka kurczaka. Żurek nam się zagotował. Dopiero teraz próbujemy go, tak żeby go ewentualnie dosolić. Na pewno e, zapomnieliśmy o pieprzu, ale pieprz i tak zawsze dajemy na koniec, po to, że cały swój aromat pozostał w zupie. Dosalamy. Pamiętajmy, żeby tej soli na początek dużo nie sypać, ponieważ sól jest i w kiełbasie, i w boczku. Tak. Jajka kroimy na połówki i można jeść. Zachęcamy Państwa do brania udziału we wszystkich naszych konkursach. Szczegóły znajdują się na stronie Lubinpexu. Z racji tego, że to jest ostatni program przed świętami, chcieliśmy Państwu życzyć zdrowych, wesołych, pogodnych świąt, smacznego jajka, mokrego śmigusa dingusa i wielu sukcesów kulinarnych.
Smacznego jajka.
Żegna Państwa i Piotr Kasprowski.
Grzegorz Witke.
Do zobaczenia w kolejnym programie. Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym programie Kulinarne Zagadki. Dzisiaj dla Państwa gotować będzie... No mów!
No to, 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 to ja skąd mam wiedzieć, co mam mówić? Przecież.